Pilny. Watykan potwierdza szokujące wiadomości o papieżu. Zegar tykał już wczesnym rankiem, gdy korytarzami Watykanu zaczęły krążyć niepokojące informacje. Atmosfera wśród przywódców religijnych i doradców była napięta, a zaniepokojone spojrzenia na ich twarzach wskazywały, że dzieje się coś bardzo poważnego. Źródła zbliżone do papieża Franciszka potwierdziły, że stan jego zdrowia nagle się pogorszył i lekarze natychmiast zostali przewiezieni do jego sali szpitalnej. Stolica Apostolska nie wydała jeszcze oficjalnego oświadczenia, ale cisza ze strony Rzymu jest ogłuszająca. Co działoby się za zamkniętymi drzwiami? Czy świat straci jednego ze swoich najbardziej wpływowych przywódców? W każdej chwili jedno oświadczenie może wszystko zmienić. Bądź na bieżąco z przyszłymi aktualizacjami. Papież Franciszek, mający osiemdziesiąt osiem lat, od dwudziestu siedmiu dni przebywa w szpitalu Gemelli w Rzymie z powodu obustronnego zapalenia płuc i innych powikłań oddechowych. Według najnowszego raportu medycznego niedawne zdjęcie rentgenowskie klatki piersiowej wskazuje na poprawę jego stanu zdrowia. Mimo iż obraz kliniczny pacjenta jest złożony, jego stan pozostaje stabilny, a lekarze nie uważają, że grozi mu bezpośrednie niebezpieczeństwo. Papież stosuje schemat leczenia obejmujący fizjoterapię oddechową i ruchową, otrzymując w ciągu dnia duże przepływy tlenu przez kaniule nosowe i nieinwazyjną wentylację mechaniczną w nocy. Ponadto nadal uczestniczy w ćwiczeniach duchowych i innych zajęciach w swoim pokoju na dziesiątym piętrze szpitala. Stan zdrowia papieża Franciszka budzi zaniepokojenie na całym świecie od czasu jego hospitalizacji z powodu obustronnego zapalenia płuc. Najnowszy raport Watykanu z ósmego marca wskazuje na stabilną i pozytywną ewolucję, brak gorączki i poprawę wyników badań lekarskich. Jednak prognozy pozostają niepewne. Pacjent wymaga opieki i ścisłego monitorowania ze względu na słabą wydolność płuc. Choć nie grozi mu bezpośrednie niebezpieczeństwo śmierci z powodu infekcji i nie jest już uważany za pacjenta w stanie krytycznym, to jednak ze względu na jego kruchość ryzyko nadal istnieje. Odbudowa postępuje, ale konieczne jest zachowanie ciągłej czujności. dziesiątego marca poinformowano, że stan papieża Franciszka uległ stopniowej i niewielkiej poprawie po dwudziestu pięciu dniach hospitalizacji z powodu obustronnego zapalenia płuc. Po spokojnej nocy lekarze mieli wydać w poniedziałek nowy komunikat, ponieważ dzień wcześniej nie wydano żadnego oświadczenia.
Choć jego stan pozostaje złożony, a rokowania ostrożne, Francisco dobrze reaguje na terapię i nadal otrzymuje duże przepływy tlenu oraz wentylację mechaniczną w nocy. Od czasu hospitalizacji odpoczywa, przechodząc fizjoterapię ruchową i oddechową. Pomimo złego stanu zdrowia papież nadal rządzi Kościołem i ze swojego pokoju dowiaduje się o wydarzeniach na świecie. Odwiedzają go także wysoko postawieni urzędnicy watykańscy. dwunastego marca poinformowano, że papież Franciszek nie jest już w bezpośrednim niebezpieczeństwie, a jego stan zdrowia uległ poprawie. Po dwudziestu pięciu dniach pobytu w szpitalu z powodu problemów z oddychaniem, stan kliniczny pacjenta uległ znacznej poprawie. Według Stolicy Apostolskiej papieżowi nie grozi już żadne bezpośrednie niebezpieczeństwo, a poprawa jego stanu zdrowia jest wyraźnie widoczna. Lekarze podjęli decyzję o zawieszeniu wcześniejszej diagnozy, choć Francisco musi jeszcze przez kilka dni kontynuować leczenie farmakologiczne w szpitalu ze względu na złożoność jego stanu klinicznego i poważną infekcję zarejestrowaną w momencie przyjęcia. Papież mógł kontynuować ćwiczenia duchowe i inne praktyki religijne w szpitalu, na przemian modląc się i odpoczywając. dziesiątego marca poinformowano, że stan zdrowia papieża Franciszka jeszcze bardziej się umocnił, a lekarze uważają, że nie grozi mu już bezpośrednie niebezpieczeństwo. Papież Franciszek, lat osiemdziesiąt osiem, nadal czyni postępy w powrocie do zdrowia po obustronnym zapaleniu płuc. Lekarze nie uważają już, aby jego stan zdrowia był ostrożny i twierdzą, że nie grozi mu bezpośrednie niebezpieczeństwo. Jednak nie udało mu się jeszcze całkowicie wyleczyć zapalenia płuc, dlatego w nocy musi nosić maskę, a w ciągu dnia poddaje się terapii tlenowej. Po dwudziestu czterech dniach hospitalizacji w szpitalu Gemelli w Rzymie stan papieża jest stabilny. Wyniki badań krwi i leczenie farmakologiczne uległy poprawie. Lekarze wstrzymali się z postawieniem wcześniejszej prognozy, jednak złożoność stanu klinicznego pacjenta wymaga kontynuacji leczenia szpitalnego. Choć wspomina się o możliwości wypisania pacjenta ze szpitala, jest jeszcze za wcześnie, by mówić o jego opuszczeniu.
Papież uczestniczył w pracach kurii za pośrednictwem wideokonferencji i odwiedzali go wysocy rangą urzędnicy watykańscy. Przyjęto go do szpitala czternastego lutego z zapaleniem oskrzeli, a później zdiagnozowano u niego obustronne zapalenie płuc. Podczas pobytu w szpitalu wystąpiły u niego liczne powikłania. dziesiątego marca poinformowano, że papież Franciszek pozostanie w szpitalu jeszcze przez kilka dni. Chociaż jego stan jest stabilny i poprawia się. Papież Franciszek pozostanie w szpitalu jeszcze przez kilka dni z powodu obustronnego zapalenia płuc, które spowodowało, że trafił do szpitala Gemelli w Rzymie czternastego lutego. Według Watykanu stan pacjenta jest stabilny i ulega poprawie, a dobrą reakcję na terapię lekową udało się wzmocnić, co pozwoliło na zniesienie ostrożnej prognozy. Mimo że nie grozi mu bezpośrednie niebezpieczeństwo, jego stan pozostaje ciężki i wymaga dalszego leczenia szpitalnego. Francisco, lat osiemdziesiąt osiem, jest poddawany intensywnej terapii tlenowej i w nocy korzysta z wentylacji mechanicznej. Uczestniczy w ćwiczeniach duchowych za pośrednictwem wideokonferencji. Odbywa ważne wizyty i jest informowany o krytycznych sytuacjach w swoim rodzinnym kraju, Argentynie. Na podstawie dostępnych informacji można stwierdzić, że stan zdrowia papieża Franciszka ulega stopniowej i stabilnej poprawie, chociaż ze względu na złożoność jego stanu klinicznego pozostaje on pod opieką szpitalną. Na chwilę obecną nic nie wskazuje na to, że jego stan jest krytyczny.